Jo. Drugiego stycznia. Kurwa mać. Albo żyję, albo ginę w środku.
Jo. Na krawędzi bloków, na krawędzi łba. Ciągle balans, ciągle lęk, ciągle w gardle żar. Nocą patrzę w sufit, jakbym miał mnie zjeść. Każda plama to demon, co chce mnie znieść. Myśli gryzą jak psy, nikt ich nie trzyma na smyczy. W środku burdel, kurz, szkło, syf i nawyki. Ile można łykać ściemę, ile znosić twarze w maskach. Spojrzę w lustro, pluję w szybę, bo mnie wkurwia ta łajza. Za dużo obietnic, co gówno znaczą, za dużo rąk, co klepią po plecach i zaraz wracą z nożem w uśmiechu, z tekstem stary, jakoś będzie, jakoś k*** nie. Albo teraz, albo wszędzie będzie pęknięcie. Drugiego stycznia zegar krzyczy, ja już nie chcę spać. Biorę plan w łeb, plan jak granat, czas zawleczkę brać. Mam dość czekania, aż mi życie samo poda klucz. Idę w pizdu z tego bagna, stary, wyjebane już.
Drugiego stycznia zamykam drzwi. Biorę kendo, nie cofam nic. Mam dość waszych kłamstw, waszych gier i słów. Od dziś puszczam wszystko, idę. Drugiego stycznia zamykam drzwi. Przepraszam, to nie cofam nic. Mam dość waszych kłamstw, waszych gier i słów. Od dziś puszczam wszystko, idę.
Wkurwiony do rdzenia, ale wkurw mi ratuje kark. Bo jak siedziałem cicho, to mnie deptali jak piach. Teraz z śną na policzku jak beton, z bólu robię mur, przez który nie przejdzie kłamstwo. Dawniej błagałem o szansę, o znak. Teraz patrzę w dół z krawędzi, mówię k***a, skacz. Albo wracaj, wracam, ale sam, bez waszych fałszywych rad. Z plecaka wyrzucam ludzi, co ciągnęli mnie w piach. Myśli dalej straszą, ale już im patrzę w ryj.
E.
Chcesz mnie zabić, to zabij, bo ja nie uciekam dziś.
E.
Paradoks w chaosie, pierwszy raz czuję spokój, płonie mózg, ale serce wreszcie bije w jednym toku. Odpuszczę nie was, tylko siebie sprzed lat. Tego, co łykał wszystko jak tani towar Cezar. Nie będę więcej śmiesznym tłem do cudzych dram. Wychodzę z kadru, środkowy palec wam.
Drugi stycznia zamykam drzwi. Biorę bambo, nie cofam nic.
Sam tu z waszych kłamstw, waszych gier i słów. Od dziś puszczam wszystko, idę w
Nie będę ściemniać dalej, boli, dalej wrze. Ale dziś ten ból to paliwo, nie już gnije we mnie gdzieś. Drugi stycznia, data wryta jak tatuaż w skórę. Od dziś jak mówię koniec, to znaczy koniec, nie półruch.
O. Drugi stycznia zamykam drzwi. Biorę bambon i nie cofam nic. Sam tu z waszych kłamstw, waszych gier i słów. Od dziś puszczam wszystko, idę w